Na początku dwudziestego wieku produkcja samochodów była bardzo pracochłonna. Każdą część wykonywali fachowcy przez wiele dni, jak widać na tym starym filmie. Rama, nadwozie, silnik, koła, tapicerka. Wszystko wymagało dedykowanych specjalistów. A to kosztowało, dlatego pierwsze auta były luksusem dla zamożnych. Pewien rolnik ze stanu Michigan postanowił to zmienić. Choć Henry Ford dorastał w gospodarstwie, interesował się inżynierią. Mając piętnaście lat, dla rozrywki rozbierał i składał zegarki. Umiejętność rozbierania mechanizmu na części przydała mu się, gdy zajął się produkcją samochodów. To nie jedyna rzecz, której nauczył się na wsi.
Actually, he'd looked at abattoirs and how they stripped carcasses of, uh, you know, bits and pieces of meat to make sausages and, and so forth.
Przyglądał się rzeźnikom rozbierającym tusze i doznał olśnienia.
And he'd suddenly had this brainwave that he could use the, uh, the moving production line that were found in these buildings, and he could adapt that to making the car.
Podobną linię produkcyjną można było zastosować przy budowie samochodu.
So instead of having two or three men building an entire car and having to know every aspect of how to construct the car, you could have one person working on one individual job, then move the part to the next person who was expert in another job.
Zamiast kierować kilku specjalistów do budowy jednego auta, można było zrobić to inaczej. Jeden specjalista robił przy powstającym samochodzie jedną rzecz, a potem auto trafiało do kolejnej osoby, która robiła inną rzecz.
And suddenly you had this conveyor belt of individual experts, each producing their job to the highest standards, which meant that you could produce cars in hours rather than days and weeks.
To podwyższało jakość produktu i sprawiało, że powstawał on w kilka godzin, a nie dni lub tygodni. Dzięki linii montażowej Forda, która pojawiła się w tysiąc dziewięćset trzynastym roku, produkcję samochodu skrócono z ponad dwunastu godzin do dwóch i pół.
The amazing thing that Henry Ford's production system did was to radically reduce the price of a car.
Dzięki temu można było obniżyć cenę samochodu.
So when it started, I think the Model T was eight hundred and fifty dollars, and just ten years later, it was half the price.
Początkowo model T kosztował osiemset pięćdziesiąt dolarów, po dziesięciu latach o połowę mniej, a po jeszcze kilku około trzystu.
And a few years later, it was about three hundred dollars.
Samochód stał się dostępny dla każdego.